Ewidentnie. Ja tylko psuję. Zacznijmy od tego, ja już się zgubiłem. O, patrz, villagerów znalazłem. Dzień dobry. Czemu tu są pandy? Idź. Sio. Ja, ja go zamuruję, już, koniec. Gdzie on jest? Gdzie ta panda? Koniec, nie przejdziesz, nie, masz za... Sio. No chodź tu, pando jedna. <laughs> Nie. Doktorek jest nieogarnięty dzisiaj o tej godzinie. O, wejdź tam do domu, już nie wyjdzie z niego, już ci to zagwarantuję. Ja tylko se wyjdę, o i o. Koniec. To jest twój grób. Dziękuję, do widzenia. Na razie. Ciao, bailando. Pluginów autocorrect. Czy ja ci wyglądam na technicznego? Ja jak na razie się naumuję. Na, tak, na... Co, doktorek, weź ty idź, weź ty idź spać. Hmm. O, znalazłem most. Wracam do domu. No nie w tę mańkę. A w sumie masz okulary. No dokładnie, jestem ślepy. Gdzie, do pandy? Ja nie wiem, czy do pandy trafię, ja jedynie zamuruję. Roxy, potrzebujemy obsydianu. Tonę. Oczywiście, że trafię. Przypadkiem. Dobra, Roxy, co ty chcesz do... O, ja się po... O, poradzimy się szkucika. Uj, prrr. Szkucik, jak myślisz, co tu jeszcze dodać? Na twoje wujowe oko. Tak, Roxy idzie w Harry'ego Portiera. Nie pytajmy.